Witam wszystkim w kolejnym odcinku naszego podcastu Wanna Refill. Ja mam na imię Oliwia.
A ja Kacper.
I w dzisiejszym odcinku postanowiliśmy, że zaczniemy od pytania do Was i moje pytanie do Kacpra. Czy powinniśmy bać się technologii?
To jest dobre pytanie, ale cofnijmy się do XIX wieku, ale tylko tak wiesz, dla story.
Mhm.
Nie musimy tam iść, bo prawo wyborcze to jednak dobrze byłoby mieć.
Mhm, mhm. No właśnie, trochę jest fajnie, no, mieć.
Tak. W każdym razie, na początku XIX wieku w Wielkiej Brytanii działał taki ruch, ruch luddystów.
Mhm.
To była generalnie taka grupa ludzi, pracowników fabrycznych, którzy buntowali się przeciwko wykorzystaniu mechanicznych krosen w fabrykach włókienniczych, no bo mieli poczucie, że to im odbiera pracę.
Mhm.
Wtedy to była faktycznie taka nowinka technologiczna, że nie było trzeba tego wszystkiego robić ręcznie, że powstawały fabryki, w których były mechaniczne krosna na tam chyba maszynę parową i ich sprzeciw był spowodowany tym, że właśnie bali się tego, że stracą pracę, że maszyna ich zastąpi, że to, czego się boimy w tym momencie chyba, tak?
Mhm. Czyli to, co się dzieje teraz też. Tak. <laughs>
I wiesz, z perspektywy czasu ich obawy były absolutnie niesłuszne, bo jakby praca wciąż została,
Mhm.
trochę się zmieniła jej specyfika, tak? No bo to już nie było stricte obsługa krosna w taki sposób, <laughs> jak to miało miejsce wcześniej, tylko gdzieś tam bardziej ułatwienie tej pracy i zmiana tej metody produkcji.
Okej.
Więc teoretycznie dla osób, które to obsługują, fajnie, bo masz mniej uciążliwą pracę, no tylko musisz nauczyć się kilku nowych rzeczy.
Mhm.
I tu myślę, że pojawia się spory problem, bo właśnie trzeba nauczyć się kilku nowych rzeczy. Ale mam wrażenie właśnie, tak jak wspomniałaś, że to jest dokładnie tak samo, jak mamy w tym momencie ze sztuczną inteligencją.
Okej.
Tym bardziej jak w ciągu ostatnich de facto kilku miesięcy ta sztuczna inteligencja bardzo mocno jakby
Mhm. Trochę jakby wypłynęła na powierzchnię, nie?
wypłynęła, tak, stała się możliwa.
Bo się zaczął... Tak, wydaje mi się, że w ogóle przez ostatni jakiś tam dość krótki czas, no to będę tak mi się wydaje, że nagle ta sztuczna inteligencja zaczęła się pojawiać wszędzie. W każdym artykule była wspomniana. Gdzieś tam, wiesz, w sztuce też się pojawiła, że nagle oglądasz jakieś tam obrazki, czy jakąś tam różne rzeczy, które ludzie gdzieś tam tworzą i wrzucają. No to będę na przykład na Tumblrze. Zapraszamy do poprzedniego odcinka o nostalgii, gdzie również wspominamy o Tumblrze. I wiesz, i nagle są jakieś obrazki i ty mówisz, wow, ale fajnie. Po czym patrzysz, że tworzyła to sztuczna inteligencja. I wydaje mi się, że to jest ten moment, kiedy ludziom zmienia się trochę nastawienie. Mówią, wow, ale fajnie, sztuczna inteligencja. Mm.
Wiesz co, myślę, że to jest jakby ta sama postawa, co postawa luddystów w XIX wieku.
Mhm.
Czyli to, że to jest nowe, to jest nieznane, ja nie wiem, jak z tego korzystać.
Okej.
A w momencie, kiedy uczysz się, jak z tego korzystać, to jest takie, okej, właściwie ułatwia mi to pracę i nawet jeżeli jestem, nie wiem, twórcą, tak, który do tej pory tworzył wszystko własnymi rękoma, no to w tym momencie po prostu mam narzędzia, które mogą moją pracę, czy proces twórczy po prostu wspomóc, sprawić, że nie będzie blokady na przykład, co nie?
Mhm. Okej.
Albo podpowiedzieć jakby jakiś kierunek.
Masz na myśli blokady twórczej, tak? Że jakby okej.
Tak, blokady twórczej, tak.
O, to jest na przykład ciekawy wątek, mam wrażenie, że rzeczywiście jest tak, że mam wrażenie, że to dość popularne zjawisko u każdego jakiegoś tam twórcy, że następuje taki moment, nie, i mówisz, siadasz i mówisz, kurde, nie robię, nie mam ochoty, nie mam jak, nie?
Tak, a chyba u wszystkich tak naprawdę.
Tak, i rzeczywiście myślę, że to jest fajne, że może to w jakiś tam sposób pomóc, albo to odblokować, albo po prostu zrobić coś, co musisz zrobić, nie? Bez takiej potrzeby.
Tak, na co nawet nie masz ochoty, a no trzeba, trzeba.
Tak.
W takim razie wiesz, czym dla ciebie w ogóle jest sztuczna inteligencja?
Wiesz co, ja chyba trochę na to patrzę po pierwsze z jakby samej nazwy, czyli po prostu ja tam widzę takie małe robociki, które wiesz, coś im się mówi, one to robią, gdzieś tam mają jakąś tam swoją funkcję i zajmują się.
Mhm. Taki obszar działania jeden.
Tak, dokładnie. I jakby działają właśnie w tym danym obszarze i robią coś. Ja, wiesz co, ja zazwyczaj patrzę na tą sztuczną inteligencję i gdzieś tam ona mi się pojawia w kontekście sztuki, tworzenia jakiegoś tam kontentu, chyba z wiadomych przyczyn.
Mhm.
Więc ja trochę na to patrzę i właśnie, i też wydaje mi się, że dlatego, że ja patrzę na to tylko i wyłącznie stricte tak medialnie, to ja mam większy na przykład trochę z tym problem niż osoby, które gdzieś tam być może mają większą wiedzę albo wiedzą, jak to działa trochę od początku do końca, podejrzewam tak jak ty.
Mhm.
Wiesz, ja na to trochę patrzę z jednej strony jako ułatwienie, tak jak wspomniałeś, że jest artysta, który nie wiem, czy ma blokadę, czy nie ma zbytnio pomysłu, czy nie potrafi stworzyć czegoś, co by chciał, albo ma na zamówienie i tak dalej. Po czym trochę z drugiej strony tak sobie myślę, że pomimo, że jest to ułatwienie, to trochę ja to czytam jako, może oszustwo to jest za duże słowo, ale mam wrażenie, że to jest aż tak wspomagane, takie za duże wspomaganie dla artysty, że totalnie się utożsamiam z tymi osobami, które widzą jakby tą narysowaną coś, stworzone coś i mówią mu fajne, bardzo ładnie to wygląda, podoba mi się. Potem czytają gdzieś tam w opisie czy w hashtagach, że stworzone przez sztuczną inteligencję i mają, wiesz, <laughs> jednak nie jest takie fajne, jak mi się wydawało.
No, no.
Nie wiem, z czego to wynika. Może z jakiejś takiej mojej awersji do aż tak dużego tak jakby postępu technologicznego, albo być może mam gdzieś tam takie wrażenie, że zabiera to ludziom, wiesz, pracę i jakby w przyszłości artyści.
Mhm. Czy to taki element ludzki w sztuce?
Tak, że jakby, wiesz, ja jestem totalnie za tym, żeby jakby, zresztą też jako twórca, nie? Czy tam, czy filmowy, czy jak mam, o, chociażby totalnie sobie nie wyobrażam, mój znajomy, który jest twórcą, jakby content creator i tak dalej, Łukasz, który notabene stworzył naszą ikonkę, możecie go znaleźć na Małpa Łukasz nie, Ciesielski z Art. Jakby sprawdźcie go. Totalnie nie wyobrażam sobie na przykład, że on, wiesz, zamiast usiąść długopis w ręce, czy gdzieś tam i malować, to on po prostu na przykład pisze coś tam, coś tam, proszę stworzyć, bla, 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 bla. W ogóle sobie nie wyobrażam tego momentu.
Szczerze, i to ja w tym momencie się z tobą totalnie nie zgadzam, bo mam takie, że korzystając z tej klasy narzędzi, w których program, bo sztuczna inteligencja jest, to co powiedziałeś, to jest po prostu program, pewna mega rozbudowana funkcja, ale coś, co kojarzymy ze szkoły, albo nie kojarzymy ze szkoły, albo nie chcemy kojarzyć ze szkoły.
Okej. Tak, no. Zdecydowanie. <laughs>
Jakaś mega rozbudowana funkcja, która na bazie tekstu, który my do niej wpiszemy, przetworzy to na dany wynik, tak? Jeżeli to będzie coś, co przetwarza obrazy, no to po prostu stworzy nam pewien właśnie obraz.
Mhm. Mhm.
I patrz, że to i tak, i tak wymaga od twórcy bardzo dokładnego spisania, co chce otrzymać. Bo jeżeli wpiszesz, zaprojektuj mi logo, no to jakby, wiesz,
Tak, totalnie zdaję sobie z tego sprawę, że tak, że to tak nie działa, nie?
ich mamy miliony na świecie.
Że jakby musisz rzeczywiście totalnie skrupulatnie, szczegółowo rozpisać to.
Tak. Tak, opisać swój pomysł, to co ma to być, żeby odpowiadało to też twoim wymaganiom jako twórcy, więc wydaje mi się, że wiesz, to jest po prostu trochę zmiana myślenia na temat procesu twórczego, że nie musisz mieć konkretnej umiejętności, nie wiem, właśnie w malowaniu, tak, czy nie wiem, w montowaniu filmów.
Tak. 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 Mhm. Mhm.
Też nie widziałem jeszcze żadnego AI, które montuje filmy.
Mhm. Całe szczęście.
Kwestia czasu pewnie. Ale wiesz, że będzie w stanie na bazie twojego pomysłu, który ty masz, to zrobić.
Mhm. Zrobić tak, wykonać.
Czyli wiesz, po prostu to jest narzędzie, a twoja kreatywność zostaje cały czas u ciebie.
Tak. Tak, natomiast wiesz co, totalnie się zgadzam z tym i totalnie rozumiem, jak mi to tłumaczysz i tak jak wcześniej też o tym sobie gadaliśmy, natomiast trochę uważam, że użycie tutaj słowo narzędzie, gdzie notabene to wykonuje tą pracę, wiesz, o co chodzi, to nie jest narzędzie, że dzięki temu na przykład jest to sposób montowania, albo jest to na przykład, nie wiem, inna jakiś tam powiedzmy sposób nakładania farby, wiesz, o co chodzi, to nie jest, i ja na przykład dlatego myślę, mam też takie inne nastawienie, okej, dla mnie na przykład w ogóle nie, nie?
No. Imo jest. Jest.
Jeżeli jakby to, masz rację, ja to muszę wpisać, ja to muszę jakby dokładnie opisać, określić, dokreślić i tak dalej, rozumiem moją rolę w tym wszystkim, natomiast to ja bym to nazwała, że to jest 30% tego, a 70%, czyli pozostała część, to jest to, co wykonuje czy ta maszyna, czy ten, jakkolwiek to nazwiemy, ta sztuczna inteligencja, nie?
Określić, no. Program.
Program.
To jest program co do zasady.
Tak. I dla mnie na przykład to w ogóle się nie... że na przykład dla mnie argument, że nie ma możliwości, że ten program, ta sztuczna inteligencja, jeżeli pójdzie jeszcze bardziej do przodu, że ona nie ma opcji, że ona zabierze pracę, nie ma opcji, że ona, wiesz, jakoś tam zastąpi w pełni tego człowieka, czy tak dalej.
Mhm.
Ja totalnie nie kupuję tego argumentu, bo uważam, że już jeżeli na dzień dzisiejszy potrafi zrobić takie rzeczy, poprowadzona przez nas, okej, to mimo wszystko mam wrażenie, że...
Ale to się będzie zawsze zmieniać, co nie? Patrz na przykład, dlaczego się z tą nie zgodziłem z tym, że nie możemy tego nazwać, to jest tylko narzędzie.
Mhm. Mhm.
Excel.
Okej.
Jak nie było Excel, nie wiem, lata 80., jak ktoś prowadził sobie prostą księgowość, wszystko liczył samemu.
Mhm.
Na karteczce, czy w jakimś, wiesz, takim dużym notesie, żeby w księgach rachunkowych, żeby to wszystko policzyć.
Tak. Mhm.
No w tym momencie ktoś tego nie robi, bo to robi automatycznie funkcja.
Mhm.
Jakby, wiesz, to jest to samo, tylko po prostu wspomagacz.
Wspomagacz.
Tak samo sztuczna inteligencja, która jest po prostu, wiesz, jakby ewolucją tego, co mieliśmy do tej pory. Po prostu narzędziem, którego ty już nie musisz umieć obsługiwać, żeby zrobić jakieś fajne przejście w filmie, tak?
Mhm. Mhm.
Czy żeby polepszyć jakość dźwięku, bo wpisujesz, co chcesz osiągnąć i na tej bazie program to tworzy, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli patrz, że ty tak czy inaczej musisz mieć pomysł, jak coś zrobić, co chcesz osiągnąć, jaki ma być efekt końcowy i po prostu w tym momencie, czy w przyszłości już, tak, no bo te narzędzia jeszcze nie są aż tak rozbudowane, będziesz miała możliwość wpisania tekstu czy swojego pomysłu i po prostu program to odtworzy.
Mhm. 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 Jasne. Mhm.
Gdzie w tym momencie twoja rola twórcza to i tak jest wymyślenie pomysłu, a później po prostu musisz klikać w komputer, żeby zmontować film w, nie wiem, w After Effectie.
Mhm. Jasne, jasne.
Upraszczając to bardzo mocno.
Jasne, jasne, pewnie. Myślę w ogóle, że to jest bardzo ciekawe, tak też nie tylko dla tych jakby, dla tej sztuki, o której teraz jakby, na której teraz się skupiliśmy, ale no muszę przyznać, że gdzieś tam ta moja wiedza dotycząca tej sztucznej inteligencji jakby kończy się, czy tam zainteresowania tą sztuczną inteligencją u mnie kończy się po prostu na tej sztuce, bo najbardziej gdzieś tam w tym siedzę.
No, no.
No jakbyś powiedział, <clears throat> jak oceniasz jakby wykorzystanie tej całej sztucznej inteligencji, jeżeli chodzi o inne aspekty życia? Jakby ty pewnie gdzieś tam więcej tego doświadczasz i widzisz, więc jakbyś to określił?
Szczerze, to jest w ogóle złoto, bo to tak usprawnia pracę.
Mhm.
Wiesz co, nawet w kontekście samego programowania.
Mhm.
W programowaniu jest tak, że każda sytuacja jest inna, bo zawsze piszesz coś innego.
Mhm.
I to jest o tyle fajne, że na przykład ChatGPT, który jest chyba takim teraz najpopularniejszym narzędziem,
Mhm.
on jest w stanie napisać kod dla siebie, jakiś taki szkielet tego kodu, bo potem i tak musisz go gdzieś tam uzupełnić.
Mhm.
Może sprawdzić, czy nie masz tam błędów.
Okej.
Może ten kod przetestować pod kątem właśnie wydajności, tego typu rzeczy, więc to jest super robota, bo to bardzo mocno usprawnia twoją pracę i też pozwala pozbyć się wielu błędów, takich, wiesz, czysto ludzkich, typu właśnie nasze zmęczenie, ale my i tak musimy mieć pomysł, jak coś zrobić.
Mhm. Jasne. Mhm.
Czy właśnie w kontekście jakichś takich rzeczy, nie wiem, marketingowych czy sprzedażowych jest w stanie bardzo szybko wyciągnąć jakieś wnioski z danych.
Mhm. Okej.
Więc wiesz, to jest super, bo człowiek nie musi siedzieć, męczyć się, żeby coś obrobić, tylko dane narzędzie od razu ci to wypluwa. W cudzysłowie oczywiście.
Mhm.
Tak samo, nie wiem, w kontekście nie aż tak bardzo tylko na przykład, nie wiem, polepszenia jakości zdjęć.
Jasne.
Słuchaj, z tym jest w ogóle mega śmieszna historia, która też dużo pokazuje o tym, jak mało jeszcze wiemy o sztucznej inteligencji w takim ogólnym postrzeganiu jako społeczeństwo.
Mhm.
Bo są takie programy, które jak masz rozpikselowane zdjęcie, one pozwalają to zdjęcie wyostrzyć, żeby było takiej fajnej jakości.
Mhm. Jasne.
I jakiś czas temu na Twitterze była straszna burda, bo ktoś wrzucił właśnie do tego typu programu takie rozpikselowane zdjęcie Baracka Obamy.
Mhm.
No i wynikiem pracy tego programu było stworzenie zdjęcia Baracka Obamy jako białego mężczyzny. No i tutaj zaczęła się burza, zaczęła się drama, dokładnie.
I drama się zaczęła.
Wiesz, ludzie byli oburzeni, że jest rasistą, że
Sztuczna inteligencja jest rasistą. <laughs> Mhm. Że zrobiła to specjalnie pewnie jeszcze.
dokładnie i że w ogóle nie możemy jej ufać.
<laughs> Mhm.
Ale to wiesz, to jest to postrzeganie, w zasadzie nie do końca wiem, jak działa sztuczna inteligencja i wydaje mi się, że jest jakby takim samodzielnym tworem, jakby nie jest. To jest matematyczna funkcja, do której w większości przypadków dajesz jakieś dane wyjściowe, żeby ona mogła się uczyć, żeby mogła stworzyć taki wzór funkcji, który będzie jakby najlepiej odwzorowywał rzeczywistość.
Mhm. Mhm. Okej. Czyli to nie jest mały robocik siedzący jakby we wnętrzu komputera, który chce ci zniszczyć życie.
I nie, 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 nie.
Czyli muszę wyzbyć się jakby tego.
Tak, to jest nie, to jest Y równa się bla, bla, bla.
<laughs> To nie jest ja robot. Ale zobacz, jakie to jest ciekawe, że takie szaraki jak ja mają takie wyobrażenie, w sensie wiadomo, że trochę podkolorowuję to humorystycznie, nie? Natomiast jest coś takiego, mam wrażenie, w technologii ogólnie, że szczególnie w czymś nowym i w czymś, co potrafi robić tak niesamowite rzeczy, nie?
Mhm.
Zobacz, malować obrazy, powiedzmy, nie?
Nie powiedzmy, malować obrazy.
Policzyć coś, zrobić. Tak, robić coś od początku do końca, jest efekt, możesz sobie wydrukować, możesz sobie zrobić, co z tym chcesz. Mam wrażenie, że jeżeli my widzimy coś takiego i to jest dla nas być może przytłaczające, nagle myślimy, o nie, co jeszcze to on mi zrobi, wiesz, o co chodzi, nie?
Ale wiesz co, bo my to często postrzegamy trochę w takim kontekście science fiction. Czy to jest takie jedno z szerszych ujęć AI, czyli właśnie takie dokładnie, tak, właśnie sztuczna inteligencja, która zrobi wszystko, wiesz, ona pójdzie za ciebie do pracy, zrobi ci śniadanie, umyje podłogi,
Tak! Odyseja kosmiczna, wiesz, zaraz nam się tutaj Kubrickowska zadzieje. Tak. A jak ją wkurzysz, to jeszcze po prostu podpali ci cały dom, zniszczy.
podpali ci dom, zrobi ci dramę o to, że nie posegregowałaś swojego prania i ona musi to robić.
Mhm.
Ale tego nie ma i to w ogóle, wiesz, tu jest ten fragment, którego często brakuje sztucznej inteligencji, czyli ta kreatywność, która jest u nas.
Tak. Mhm.
Bo w tym momencie sztuczna inteligencja to jest właśnie po prostu funkcja, która odtwarza schematy.
Tak. Ja też, wiesz co, myślę, że sama nazwa chyba jest dość dużym takim ognikiem zapalnym, bo jak my słyszymy inteligencja, co zazwyczaj przypisuje się ludziom, nie? Że jakby w porównaniu do wszystkich innych jakichś tam istot czy po prostu rzeczy, no jakby ludzie są po prostu inteligentną rasą. I nagle słyszymy sztuczna inteligencja, to po pierwsze myślimy ktoś na naszym poziomie, po drugie myślimy sztuczna, czyli jakby jest to wytwór, coś stworzone, wiesz, czyli teoretycznie Powiedzmy, nie ma jakiejś tam, nie jest autonomiczną rzeczą, ale z drugiej strony tworzy takie rzeczy, że nam się wydaje, że wow, kurde, nie?
No, no. Tak, ale wiesz, z drugiej strony popatrz na to, że właściwie to jest sztuczna inteligencja.
Tak.
Sztuczna, bo tak jak mówisz, została wytworzona w sposób nienaturalny, bo to jest po prostu pewna funkcja, a inteligencja, bo traktujemy to jako coś równego sobie.
Mhm. Mhm.
I to w ogóle też jest tak, jak definiuje się sztuczną inteligencję, to chyba jeszcze w ogóle w połowie XX wieku powstał taki test, test Turinga, który pozwala określić, czy coś jest sztuczną inteligencją.
Mhm. Mhm. Okej.
Czyli jeżeli, powiedzmy, rozmawiasz z jakimś systemem, ale nie wiesz, czy to jest system, czy człowiek.
Mhm.
I nie, tak, na przykład, o właśnie, z botem.
Jakimś botem, tak? W takim sensie. Mhm.
I nie jesteś w stanie rozróżnić, czy to jest bot, czy to jest człowiek, to jest to sztuczna inteligencja. Możemy wtedy tak to określić, bo nie jesteś w stanie powiedzieć, czy to jest człowiek, czy nie.
Okej. Okej, czyli w momencie, kiedy ty siedzisz i mówisz, kurde, nie wiem, to automatycznie jest jakby definicją tej sztucznej inteligencji.
Tak, tak.
Okej.
Jako taki test właśnie, co nie?
Okej.
Więc wiesz, to może być naprawdę proste zadanie, co nie? Bo to może być coś, co, nie wiem, system, który pozwoli ci zamówić jedzenie w restauracji i przy okazji, nie wiem, poda ci alergeny, poda ci składniki, zaproponuje rezerwację stolika, będzie z tobą, wiesz, komunikować się i nie będziesz wiedzieć, czy to jest człowiek, czy nie.
Mhm. Mhm. Jasne. Jasne.
To będzie sztuczna inteligencja.
Tak, nawet wiesz co, jak gdzieś tam wchodzimy na jakieś stronki na Facebooku, mi się wydaje, że się wyświetla automatycznie taki messenger, że niby automatycznie ktoś pisze, hej, chciałbyś się coś tam umówić na wizytę, nie?
Tak.
Na takiej zasadzie.
Wiesz, no bo to są proste elementy, które mają wbudowany jakiś, wiesz, schemat działania.
Mhm.
I to zawsze jest schemat.
Mhm.
Tak samo jak to zdjęcie Baracka Obamy. To też był pewien schemat, bo do budowy tego, właściwie do trenowania tego systemu wrzucono zdjęcia w większości białych osób.
Tak. Mhm.
No i przez to, że to było rozpikselowane zdjęcie, no to system od razu uznał, okej, no to będzie też biały człowiek.
Tak.
Tu się pomylił, wywołało to burzę, ale moim zdaniem dobrze, że wywołało to burzę, bo część ludzi faktycznie była w stanie zobaczyć, że okej, jakby to nie jest to, że sztuczna inteligencja jest zła, tylko po prostu musi.
Okej. Mhm. Została źle poprowadzona przez kogoś.
Dokładnie, źle poprowadzona za rączkę, źle nauczona, co ma rozpoznawać.
Okej.
I wiesz, to jest jeden case, ale druga rzecz to jest też to, że ktoś to tworzy.
Mhm. Mhm.
I patrz, że my wszyscy mamy jakieś nasze własne ograniczenia umysłowe, nasze własne przekonania i tworząc jakiś system, ty też przekazujesz mu swoje przekonania.
Mhm. Tak, oczywiście, to jest jakby odzwierciedlenie tego, co ty myślisz, co ty gdzieś tam masz w głowie, nie?
Dokładnie, dokładnie, wiesz, to są właśnie te przekonania z jednej strony twórcy danego oprogramowania, czy twórców, bo to zawsze jest wiele osób, co już jest jedną rzeczą, a druga rzecz to właśnie ograniczenie związane z tym, jak trenujemy dane narzędzie.
Mhm. No jasne. Mhm. Mhm.
I to wydaje mi się być dość takie, wiesz, problematyczne.
No jasne. Nie, totalnie się jakby z tym zgadzam. A w ogóle myślę, że jest jakiś taki obszar życia, gdzie ta inteligencja nie będzie wykorzystywana. Mówię też tak przyszłościowo, nie?
No, no.
Na dzień dzisiejszy też myślę, że ona nie jest jakoś tak bardzo rozpowszechniona jeszcze, ale myślę, że jest taki sektor życia, w którym ludzie powiedzą, nie, totalnie mi się to nie przydaje, albo jakby nie ma takiej potrzeby.
Wiesz co, myślę, że w każdym sektorze to w jakimś stopniu znajdziemy, co nie? Bo nawet w kontekście medycyny
Mhm.
Już teraz było sporo testów prowadzonych na temat rozpoznawania chorób.
Mhm.
No, niestety człowiek przegrał.
Okej.
Sztuczna inteligencja była po prostu dużo bardziej skuteczna, ale patrz, że wciąż będzie, wiesz, potrzeba tego kontaktu z człowiekiem, po prostu.
Oczywiście.
Więc
Czyli jakby to jest nieodłączny też element tego, tak?
tak.
Nie, czyli nie zakładasz scenariusza, że będzie coś takiego, że będzie sztuczna inteligencja albo człowiek i będzie do wyboru. I czy to jest jakby nieodłączne?
Ja bym powiedział, że jakby będzie sztuczna inteligencja razem z człowiekiem, po prostu.
Mhm.
Że nie wiem, idziesz do lekarza, program na bazie przeprowadzonego badania mówi, ok, jakby
Mhm. Jest to, albo dolega ci to, albo to i ty jakby.
jest prawdopodobieństwo takie i takie, że masz grypę, albo takie i takie, że masz COVID.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to już, wiesz, lekarz dalej sprawdza dalsze symptomy, może dalej wprowadzić kolejne dane i to on podejmuje decyzję.
Mhm. Czyli jakby zawsze musi być taka osoba nad, która kontroluje jakby to wszystko, sprawdza.
Na ten moment tak, ale wiesz, z drugiej strony, nie wiem, wizytę u psychologa.
Mhm.
Czy wyobrażasz sobie, żeby twoją wizytę u psychologa prowadziła Siri albo Alexa?
No. Jezu, to by było mega dziwne.
Dziwne, dziwne, co nie?
<laughs>
Bo wiesz, bo to jest też samo to, że przynajmniej w tym momencie ludzki, tak, że siedzisz z drugim człowiekiem naprzeciwko siebie, czy nawet przez kamerkę i ty wiesz, że to jest człowiek, który z tobą rozmawia, co nie?
I tu jest jakby ten aspekt człowieczeństwa tak bardzo potrzebny, nie? Tak. Tak. I ten człowiek ma uczucia, on patrzy na ciebie też przez taką jakby z perspektywy empatii trochę, nie?
Dokładnie. Tak, tej inteligencji emocjonalnej i to jest, wydaje mi się, ten element
Mhm. Tak. Właśnie, bo jakby sztuczna inteligencja to nie jest, jakby mam wrażenie, że nigdy też nie będzie w 100% inteligencją emocjonalną, nie?
w 100% nigdy nie będzie. Możemy ją nauczyć, oczywiście, tylko ona zawsze będzie bazować na przeszłości, a nie na tym, co jest teraz.
Tak. A nie ona nie może wyjść jakby tak. Mhm.
Nie wyjdzie w przyszłość. To nie, ona i tak będzie bazować na tym, co miała kiedyś.
Czyli to są jakby te ograniczenia tego, że.
Dokładnie. Jakby, wiesz, w tym momencie nie możemy tego przeskoczyć.
Oczywiście, oczywiście.
Co będzie za 20-30 lat, who knows?
Mhm.
Ale wiesz, tak samo właśnie chociażby w nauczaniu, co nie jest czymś takim początkowym nauczaniu, wydaje mi się, że też, wiesz, cały czas będą potrzebne osoby pracujące w szkole, osoby nauczycielskie, które gdzieś tam z tymi dziećmi będą dla nich w jakiś sposób bliskie też, no bo chyba wszyscy dobrze wspominamy, może nie tyle, że dobrze, ale wszyscy chyba pamiętamy naszych nauczycieli, nasze nauczycielki, nie wiem, z klasy 1-3, tak?
Mhm. Jasne. Mhm.
No przecież to była druga mama albo babcia.
Mhm. No tak, zawsze tak było.
No i wiesz, myślę, że to dalej zostanie, wiesz, czy, nie wiem, opieka nad starszymi osobami.
Mhm.
Tam, gdzie jest inteligencja emocjonalna, mam wrażenie, że cały czas zostanie ten aspekt, że gdzieś tam człowiek będzie dalej działał.
Czyli tam, gdzie te emocje są i jakby jest to trochę gdzieś tam kluczowy element pracy, nie da się tego zastąpić.
Mhm. Tak. Mhm.
Okej.
Czy tak samo, nie wiem, chociażby w prawie, bo też na przykład chyba w Estonii jest tak, że w takich lekkich sprawach, co nie?
Okej.
Mam na myśli, nie wiem, mandat albo niezapłacone podatki. No jakby tutaj.
O! Uwaga z tymi podatkami.
Nie, w sensie, wiesz, no jakby facts are facts.
<laughs> Tak, jasne.
Zapłaciłaś, nie zapłaciłaś.
W porównaniu do sprawy jakieś tam. Mhm.
Wiesz, nie mówię o sprawie, o morderstwo, czy nie wiem, opieka nad dziećmi.
Mhm, jasne. Płaćcie podatki.
Płaccie podatki.
Tak, rzeczywiście fajnie w ogóle, znaczy tak, ja wciąż jakby gdzieś tam zostaję przy tym swoim, że trochę chyba muszę więcej gdzieś tam się o tym dowiedzieć, albo może muszę trochę...
Call me, I will tell you something about that.
Tak, ja będę do Ciebie dzwonić z pytaniem, ty, a powiedz mi, a ta sztuczna inteligencja?
<laughs> Jak przed twoim licencjatem, jak mieliśmy korki z Excela o 24.
Jak złe, tak. Tak. Kiedyś jak musiałam wrzucić właśnie swoje dane do Excela na zakończenie pracy, myślę, że każdy wie, jak pisał pracę, jak to wygląda.
A jak nie wie, to dowiecie się kiedyś?
To się dowie na pewno. Tak, i właśnie były taki telefon do Kacpra typu, jak działa Excel? A jak tu mam po prostu wpisać liczbę? <laughs>
Tak, i to ma, wiesz, to jest to samo ze sztuczną inteligencją, czyli narzędzie, z którego nie korzystasz, ale to jest narzędzie.
Tak, no racja.
To nie jest czarny robocik, czy biały robocik, który siedzi dokładnie.
Chce mi robić na złość albo coś. Tak, totalnie.
Tak.
Dobra. Jak uważasz, bo akurat tutaj mam dość taki ciekawy argument, ale chcę najpierw wiedzieć, co ty o tym sądzisz. Jak uważasz, jakie ludzie mają nastawienie na dzień dzisiejszy? Mówię ogólnie, czy to ludzie zajmujący się, siedzący w tym, czy to ludzie tacy jak ja na przykład, którzy gdzieś tam słyszą o tym, ale niekoniecznie ani to wykorzystują, ani o tym czytają.
No. Wiesz co, Steel, wydaje mi się, że to jest właśnie tak podzielone, co nie? Że są osoby, które po prostu tego nie znają, boją się, na zasadzie tych luddystów XIX wieku, co imo jest totalnie normalne.
Okej.
I są osoby...
Takie naturalne na początek, nie?
Tak, bo boisz się czegoś, nie znasz tego.
Chyba. Mhm.
A z drugiej strony właśnie osoby, które trochę bardziej się w to zagłębią, mam wrażenie, że większość właśnie ma takie podejście, okej, to są fajne narzędzia i jeszcze nie są na tyle, wiesz, przetestowane, żebyśmy mogli im w pełni ufać, więc zawsze musimy mieć ten taki element, wiesz, zachowawczości, ale korzystajmy z tego, korzystajmy, rozwijajmy, bo to jest fajna droga.
Mhm. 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 Właśnie to jest fajne, bo tu akurat mam co do tego takie trochę story time. Ostatnio na Tumblrze, bo jakby ja tam buszuję na Tumblrze.
We know, we know.
Ostatnio trafiłam na taką ciekawą ankietę i tam było właśnie a propos znowu typowo użycia tej sztucznej inteligencji, ale pod względem tworzenia sztuki.
Mhm.
I właśnie takie było pytanie tej ankiety, co o tym sądzisz? Co sądzisz o użyciu tej sztucznej inteligencji w takim zakresie? I tam były różne odpowiedzi, z czego były na przykład odpowiedzi typu nie jestem za tym, ale jakby to moja sprawa, nie jestem za tym i uważam, że nie powinno to być wykorzystywane, jestem za tym, jestem za tym, ale coś tam.
Mhm.
Nie, takie zupełnie różne, w zależności jakie ktoś ma podejście. I szczerze ja trochę tak, ja zaznaczyłam, że jakby nie jestem za tym, ale jest mi to w sensie, że jakby jest mi to obojętnie.
Niech sobie ludzie robią.
Tak, że jakby ja gdzieś tam tego, nie, że nie popieram, tylko niekoniecznie jakby się specjalnie w to wkręcam, ale że jakby jest to moja sprawa.
Mhm.
I mówię, kurde, dość takie odważne z mojej strony. Mówię, pewnie będę w mniejszości, który gdzieś tam to powie, wszyscy powiedzą tak. Szczególnie, że wiesz, w momencie, kiedy na przykład masz jakiś fandom, lubisz coś i jest sztuczna inteligencja, która może to tworzyć za ciebie, dla ciebie i jakby masz więcej tego kontentu, to wydawało mi się, że to jest super dla ludzi, którzy są tacy mega wkręceni w coś, nie? I jak zobaczyłam rezultaty tej ankiety, To większość osób, tam było 80 chyba ileś procent, dała, że nie jestem za tym i nie chcę jakby, żeby to powstawało, jakby jestem przeciwko i tak dalej. I to mnie bardzo zdziwiło, bo wydawało mi się to zupełnie, że właśnie, że jednak osoby, które tylko i wyłącznie jakby konsumują ten content, czyli po prostu przeglądają sobie te zdjęcia, czy tam opowiadania, cokolwiek, to wiesz, to będą wow, im więcej, tym lepiej, super, dawajcie mi to, nie?
Mhm. Ale wiesz co, bo myślę, że oni chcą też mieć takie poczucie, że to stworzył człowiek z uczuciem, co nie?
Być może.
I wciąż jakby to jest to samo, co ci mówiłem na początku, jak było moje pierwsze nie zgadzam się.
<laughs> No.
Że to i tak stworzył człowiek w jakiś sposób. Że to człowiek rzucił pomysł.
No właśnie, tylko dlaczego w takim razie, dlaczego nie widzimy tego właśnie? Czy rzucenie pomysłu równa się, w kontekście oczywiście tej sztucznej inteligencji, równa się stworzeniem tego?
Wiesz co? Moim zdaniem tak, bo to jest to samo, jakbyśmy powiedzieli, nie wiem, tworzysz obraz w Photoshopie czy tam w Illustratorze,
Okej. Mhm.
no to właściwie nie ty go zrobiłaś, bo zrobił to program.
Okej.
Ty ruszałaś kursorem i miałaś pomysł.
No tak, tylko masz, dobra, tylko masz ten element tworzenia, jakby rysowania tej linii, wybierania koloru, wiesz, o co chodzi.
No okej, a wiesz, no okej, a w tym momencie jak piszesz w jednym z programów, tak, to i tak, wiesz, wykonujesz swoją pracę.
Opisujesz to. Mhm. Okej.
Popatrz, że w momencie, kiedy robisz coś właśnie, nie wiem, powiedzmy w Illustratorze, nie opisujesz, co chcesz zrobić, tylko po prostu to przelewasz w cudzysłowie na papier.
Mhm. Okej, w inny sposób, mhm, ale przelewasz.
Tak, a tu też to przelewasz.
Mhm.
I to jest, wiesz, myślę, że kwestia po prostu zmiany trochę myślenia o...
Albo zrozumienia tego, jak to działa.
Tak, zrozumienia, ale też zmiany myślenia o samym procesie twórczym. Gdzie, wiesz, bo mamy w naszej głowie, jak wygląda proces twórczy.
Okej. Mhm. Mhm.
I my jeszcze nie traktujemy tego jako proces twórczy. Jeszcze, bo myślę, że to się zmieni.
Okej.
Gdzie, wiesz, dużo rzeczy musi zaakceptować tą zmianę, która dzieje się.
Pewnie. Mhm.
Nie wiem, szkolnictwo, medycyna. Szkolnictwo chyba przede wszystkim.
Jasne.
Ale to chyba jest temat już w ogóle na osobny odcinek.
Zupełnie inny, tak.
Tak.
Okej, czyli podsumowując, mamy sobie naszą sztuczną inteligencję na dzień dzisiejszy.
Tak. Ona rośnie, rozwija się, poznajemy ją.
Mhm. I tak naprawdę chyba jeszcze jesteśmy na takim etapie, że nie chcemy, to jej nie wykorzystujemy. Chcemy, możemy się z nią pobawić.
Tak. I wydaje mi się, że osoby, które w tym momencie zaczynają się nią bawić, będą miały mega dużą przewagę, bo już będą z tym zaznajomione, będą wiedziały, jak z tego korzystać.
Mhm. Mhm.
Więc jeżeli jeszcze nie mieliście okazji bawić się sztuczną inteligencją, to mega zachęcam. Zobaczcie sobie właśnie ChatGPT, czy też właśnie od tego samego producenta, chyba nazywa się DALL-E, czyli też sztuczna inteligencja, w której możemy sobie generować obrazy.
Mhm. Mhm. Okej.
Fajna zabawa, żeby popróbować zobaczyć, jak to działa, jak możemy to wykorzystać w naszej dziedzinie wiedzy, no bo nikt z nas nie jest alfą i omegą.
Jasne.
Sztuczna inteligencja też nie jest, żeby zobaczyć, jakie są możliwości. Także sprawdźcie, dajcie znać, a my słyszymy się już za tydzień.
Tak. Dziękujemy bardzo.
Cześć!
Sprawdźcie nasze social... Przepraszam.
Social media!
Tak, właśnie, sprawdźcie nasze social media. Jesteśmy na TikToku, jesteśmy na Instagramie.
Na Instagramie i YouTubie.
Tak. I na YouTube Shortsach, na których w komentarzach dzieją się super rzeczy, więc musicie Przeczytać.
Zdarzyły się dwa razy, ale wyzywali Oliwię. Także do zobaczenia, pa!